Miko, w tym sezonie przechodzisz poważny awans, ponieważ do rajdowych Mistrzostw Europy. Jak duży jest to twoim zdaniem przeskok z Mistrzostw Polski?
Myślę, że stoimy u progu bardzo dużego wyzwania. Dużym wyzwaniem było również tutaj stanąć i sfinalizować tą szansę na zorganizowanie szans naszych startów w Mistrzostwach Europy. Natomiast jest to bardzo duży przeskok. Zróżnicowane trasy, zróżnicowane rajdy. Ja nigdy nie leciałem na rajd samochodowy samolotem. Teraz to marzenie spełni się. Stoję z dużymi nadziejami tego, że będziemy wykonywać progres, że rozwiniemy się właśnie w takim cyklu na zdecydowanie dłuższych trasach, w mocniejszej konkurencji. Proszę wszystkich o cierpliwość, ponieważ na pewno chwilę to potrwa. Oczywiście cieszymy się naszymi sukcesami z Mistrzostw Polski zeszłego roku, natomiast twardo stoimy na ziemi i wiemy, że przed nami jest bardzo, bardzo dużo pracy, żebyśmy mogli okazać się konkurencyjni, dojeżdżać do mety w Mistrzostwach Europy. Dlatego damy z siebie wszystko, to z Szymonem obiecujemy, natomiast zobaczymy, w którym momencie te wyniki będą już dla nas satysfakcjonujące. Na pewno chwilkę musimy poczekać.
Jasne. Będziesz startował w kategorii ERC1 Junior. Jak widzisz swoje szanse już w takim debiutanckim sezonie? Będzie też w tym sezonie pewna grupa młodych chłopaków, którzy na pewno ambitnych, szybkich, perspektywicznych. Czy wyznaczyłeś sobie jakieś pewne cele na ten debiutancki sezon?
W naszej kategorii wystartują kierowcy, którzy są przed 28 rokiem życia. Myślę, że spotkam kierowców podobnych do samego siebie, tylko że z różnych krajów, którzy walczyli, pracują, żeby znaleźć się w tym cyklu, jeżdżą bardzo szybko. Mam nadzieję, że część z nas będzie miała podobne doświadczenie i zmierzymy się. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło, żebyśmy ostatecznie w klasyfikacji całego sezonu mogli cieszyć się z dobrych punktów i na końcu fajnej pozycji. Musimy dojeżdżać rajdy do mety, a to myślę, że debiutując w Mistrzostwach Europy wcale nie jest łatwe, w szczególności w tak wymagających rajdach jak pierwsze dwa, czyli rajd Azorów i rajd Wysp Kanaryjskich. Natomiast no, liczę na to, że damy radę. Nie chciałbym w tej chwili odnosić się do konkurentów. 10 marca dopiero zostanie zamknięta lista zgłoszeń na pierwszy rajd, rajd Azorów. Wszystko jest przed nami. W rajdach samochodowych w dużej mierze uważam, że największymi konkurentami czasami jesteśmy sami dla siebie. Czy wytrzymamy tą presję, czy damy radę dojechać do mety, czy przygotujemy się właściwie, żebyśmy byli w topowej formie na to, co potrafimy. I obiecuję naprawdę wytężoną pracę. Proszę o cierpliwość i liczę na to, że te wyniki będą pozytywne szybciej niż później.
A ten rajd Azorów, pierwsza runda Mistrzostw Europy, czy to ściganie się po szczytach wulkanów momentami nie jest trochę przerażające?
No jeszcze o tym tak dokładnie nie myślałem. No, rajd na pewno, co prawda wchodzący w Mistrzostwa Europy, mieści się 1000 mil od Portugalii, 2000 mil do Ameryki, czyli na środku oceanu niemalże i ten klimat jest tropikalny, wyjątkowy, to jest pewnego rodzaju mikroklimat. Oglądałem wielokrotnie onboardy, gdzie na trasie potrafią zawodnicy ruszać w słońcu, przejeżdżać przez mgłę, znowu zjeżdżać w dobrą pogodę. Równolegle na pętli potrafi spaść deszcz, ciężko wybrać właściwe opony, dobrać jedne ustawienia zawieszenia, które będą działały, tak jak to nie czasami w Polsce przez całą pętlę. Tych wyzwań jest bardzo dużo. Moje <laughs> doświadczenie w wysokości 18 rajdów w Mistrzostwach Polski, ja myślę, że to jest ułamek wiedzy, którą chciałbym w tej chwili mieć, żeby stanąć jak równy z równym z nowymi wyzwaniami, ale w mojej ścieżce życiowej zawsze wszystko się działo dynamicznie, do przodu i dzięki temu jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem.
Powiedz coś o samochodzie, czy w tym roku są jakieś zmiany, jaki masz pakiet, czy to jest nowa ewolucja Skody Fabia R5, czy jakie opony?
Samochód, którym wystartujemy, to najnowsza odmiana Skody Fabii R5 Evo, czyli najnowsza broń Skoda Motorsport. Mamy to szczęście, że nasz partner Skoda Polska jest naszym partnerem technologicznym, więc mamy dostęp w dalszym ciągu do najszybszej i najbardziej bezawaryjnej rajdówki dostępnej na rynku. Opony oczywiście Michelin, podobnie jak w zeszłym sezonie, który był dla nas mistrzowski. Mamy to szczęście, że wszyscy partnerzy naszych startów, którzy byli z nami do tej pory, kontynuują współpracę. To jest dla mnie coś bardzo ważnego i chciałbym dać im powody do dumy, radości i to oni napędzają mnie do tego, żebym stawał się coraz lepszy, bo widzę ich wiarę, widzę ich zaangażowanie i w tej chwili jeszcze tak wzmocnieni wsparciem narodowym w postaci PKN ORLEN liczę na to, że rozwiniemy się tak szybko, jak tylko potrafimy.
Dla wielu młodych osób zapewne jesteś wzorem, ponieważ w bardzo młodym wieku nie tylko doszedłeś do bardzo wysokiego poziomu w rajdach samochodowych, ale też osiągnąłeś tytuły. Co za tym stoi? Czy więcej jest w tym wielkiej, ciężkiej pracy, czy może też było potrzeba bardzo dużo szczęścia?
Ja myślę, że u podstaw jest pasja, to jest fundament tego wszystkiego i ta pasja tworzy pewną konsekwencję w działaniu, zaangażowanie, determinację i te cechy gwarantują, że w tej chwili mogę tutaj stać. Szczypta szczęścia jest zawsze potrzebna. Potrzebne jest również optymistyczne przechodzenie między niepowodzeniami, ponieważ sukces moim zdaniem to są kolejne niepowodzenia, przy których nie łamiemy się i nie poddajemy, tylko idziemy dalej do przodu. Oczywiście warto też jest mieć smykałkę i predyspozycję do jazdy, czy cokolwiek robimy w życiu. Radzę pracować nad tym, na czym się znamy, do czego mamy predyspozycję i dryg, bo łatwiej nam wygenerować przewagę nad konkurencją. Więc ja trzymam się swojej pasji już od gokardów, gdzie mieliśmy okazję się poznać, do dnia dzisiejszego. Idę za ciosem i mam nadzieję, że będę miał jeszcze dużo siły, dużo wytrwałości, nie poddam się i będę się stawał coraz to lepszym kierowcą rajdowym.
Jak wygląda twój najbliższy harmonogram przed rajdem Azorów? Czy będziesz miał jakieś tylko testy, może jakiś treningowy start?
Pojutrze, w środę, zapraszam tutaj wszystkich serdecznie do Warszawy, do siedziby PKN ORLEN, gdzie będzie można zobaczyć nasze samochody. Będę tutaj obecny. Oprócz tego oczywiście cały czas trwają przygotowania. <laughs> Będę starał się oglądać jak najwięcej onboardów z rajdu Azorów, być jak najlepiej przygotowany, mieć zaplanowane testy w samochodzie rajdowym i ruszyć do sezonu, do tego najpiękniejszego momentu, gdzie będę często siedział w rajdówce.